W dzisiejszym materiale przedstawiam Wam chłodzenie SilentiumPC Navis F240 ARGB, które powstało we współpracy z Synergy Cooling. Sama pompa jest z łożyskiem ceramicznym, a jej prędkość może być sterowana sygnałem PWM od 1600 do 2600 RPM. To jest bardzo ważne, o czym jeszcze Wam powiem. Jeżeli chodzi o zestaw, to w środku mamy przede wszystkim wszelkie montaże do AMD oraz do Intela, no i serię Pactum 3, jeżeli chodzi o pastę, więc też całkiem sympatycznie, nie ma tutaj żadnego problemu z aplikacją. Jak widzicie, jest to standardowy radiator 240 mm ze stopą moim zdaniem odpowiedniej wielkości na wszelkie możliwe konsumenckie potrzeby, może nawet nie na Threadrippera. Natomiast generalnie jeżeli chodzi o kontrolę tej pompy, to występuje ona w przedziale od 1600 do 2600 RPM, co oznacza, że sygnał PWM, który podajemy do tej pompy, operuje na nieco innych zasadach, dlatego że nigdy nie pozwoli jej zejść do zera. SilentiumPC chciało tym uniknąć typowych serwisowych usterek, takich jak na przykład zatarta pompa, jeżeli ktoś sobie na PWM ustawi, żeby ona nie działała, była na 0 RPM. Tutaj jeżeli ustawi się 0 RPM, to będzie to zawsze minimum to 1600 RPM, a przy maksymalnym RPM mamy maksymalną prędkość pompy. Ja w przypadku swoich ustawień pompy nie ustawiałem jej na max RPM, jako że wiem, że mam do tak naprawdę zastosowania tylko te ostatnie 1000 RPM w moim układzie krzywej, to staram się z nim bardzo zwlekać i jak widzicie, tak naprawdę nie rozkręcam tej pompy do końca. Jeżeli miałbym matematycznie przeliczyć mniej więcej to, ile ona ma RPM, to optimum dla mnie to byłoby 2000 RPM dla tej pompy przy pełnym obciążeniu. No i tutaj zacząłem od 5900X, który był odpowiednio podkręcony. I on tutaj pokazał całkiem fajne wyniki, ponad 22,5 tysiąca, prawie 23 tysiące finalnie po tuningu przez Hydrę, więc moim zdaniem przyzwoicie. W grach komputerowych przy obciążeniu typowo procesorowym, czyli Hitman w 720p, mamy okolice 71 stopni Celsjusza na procesorze, no i 123 W, więc też całkiem spoko. Patrząc na wyniki Cinebencha, można też łatwo zobaczyć, że nie starałem się przesadzać z temperaturami. Hydra nigdy nie przebiła tak naprawdę 90 stopni, trzymamy się okolic 85-88 stopni w maksie. Przy 5800X, jak widzicie, mamy trochę zmianę sytuacji, no bo to jednak 5800X. Natomiast on tutaj dobijał do tych 88 stopni. Starałem się cały czas trzymać wentylatory, które były osadzone na chłodzeniu poniżej 1200 RPM, dlatego że moim celem jest przede wszystkim przy chłodzeniu wodnym utrzymanie wysokiej kultury pracy komputera, a to bez tego jest nie do zrobienia.
W związku z czym, tak samo i w przypadku 5800X wrzuciłem sobie to gamingowe obciążenie, no i ono wyprodukowało mi o te 2 stopnie wyższą temperaturę, pomimo faktu, że jak widzicie mamy znacznie mniejszy pobór prądu. Także to tylko potwierdza, że 5800X jest kłopotliwym procesorem, <laughs> jeżeli chodzi o chłodzenie jakkolwiek i ta koncentracja rdzeni po prostu generuje nam większe temperatury, niezależnie od tego, jakie chłodzenia na to zamontujemy, dlatego że na 12-rdzeniowym 5900X z większym poborem mieliśmy tą sytuację tak naprawdę temperaturowo podobną. Także to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że nowy Navis Wam się podobał. Mnie się podoba, jeżeli będziecie szukali kulera wodnego do 400 zł, to mogę go gorąco polecać. Na razie.